Cześć wszystkim, znalazłem taki oto magazyn. Tak oto wisi tu wszystko na wieszakach. Wygląda tak sobie powiedzmy niechlujnie, ale mi się wydaje, że nie jest taki prosty. Na podłodze leży wiele śmieci, ale przy tym w środku jest jeszcze wiele pudełek. Podejrzewam, że może być tam coś dobrego. A tu są pudełka od obuwia. Wygrałem go za dwieście dziewięćdziesiąt dolarów plus prowizja plus podatek. Będzie jakieś trzysta pięćdziesiąt dolarów w sumie. Trzeba jechać. Oto co jest w środku. Pamiętacie ten case Pelican? Cóż, próbowaliśmy go sprzedać za sześćset dolarów, ale maksymalna oferta wynosiła pięćset dwadzieścia dolarów, na którą i zgodziliśmy się. Minus prowizja, minus wysyłka, wyszło około czterysta pięćdziesiąt dolarów za ten case. To w trzy razy więcej niż zapłaciliśmy za magazyn, a tam jeszcze jest dużo pudełek. Przyjemnie pracuje klimatyzacja, nie będzie gorąco. A w środku? Co za zapach. Zapach czystego ubrania. Czy to ja tak pachnę? O, Gucci. Mówiłem ci, a ty mi nie wierzyłeś. Wychodź. Tak wygląda, no... No ale może po prostu już dawno leży. O, patrzcie, kolejne Gucci. Ktoś miał apteczkę Gucci. Made in Italy. Nożyczki. Może też Gucci. Tak, numery, przeszycia, wszystko ładnie. Tylko że w takim stanie. Prawda, w takim stanie, w takim stanie, że musimy ją jak najdokładniej wyczyścić, a potem wystawimy na sprzedaż razem z apteczką za drogo i zobaczymy, jak pójdzie. Ale przynajmniej trzysta dolarów można będzie otrzymać za nie. Ale dlaczego jest taki brudny? Musiałoby być czysto, nie? Zobacz, dlaczego to tak wygląda? Bally. Bally to dobra firma. Bally nie jest tanią marką. Kurtki siedemset, buty siedemset, osiemset, tysiąc dolarów, siedemset pięćdziesiąt, trampki po osiemset, torebki po tysiącu, kurtki za tysiąc, wiatrówki tysiąc pięćset. Natomiast używane buty można znaleźć i za piętnaście, dwadzieścia i czterdzieści dolarów. Ten konkretny model nie jest drogi, nie sądzę, że można sprzedać drożej niż trzydzieści dolarów. Mausen Hoffman. Mausen Hoffman jest też drogą firmą. czterdzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia pięć, mokasyny po sto pięćdziesiąt. Oto używane zostały sprzedane za czterdzieści dolarów z dostawą. Tu jest sześćdziesiąt, dwieście, myślę więc, że da się je sprzedać za czterdzieści. Ferragamo. Made in Italy.
Wygląda jakby nie najlepiej, ale o, te są ładne. Napisane Snake, Giorgio Brutini, wąż. Nigdy nie miałem butów z węża, a ty? A ktoś miał. Są fajne, ale jakaś dziwna firma. Cóż, to jest ta marka. Skóra węża oczywiście brzmi dobrze, ale w rzeczywistości są one w sprzedaży za trzynaście dolarów plus dziewięć dolarów za przesyłkę. Najprawdopodobniej nie uda się ich sprzedać, będę musiał nosić je z białymi skarpetami i pod tym oto dresem, który znalazłem w innym magazynie. Skóra węża przecież. Ferragamo. trzysta dziesięć dolarów. Tak, nie jest to tania marka, ale używane można je też kupić za dwadzieścia i trzydzieści dolarów. trzydzieści, czterdzieści pięć, a także i za trzysta i trzysta trzydzieści. Wszystkie te rzeczy są używane. czterysta, sześćset, sześćset pięćdziesiąt, a nawet dziewięćset dwadzieścia pięć. Dlatego myślę sobie, jeśli na pudełko jest cena trzysta dziesięć i są one nowe, w idealnym stanie, to można je sprzedać za jakieś osiemdziesiąt. O, ile rzeczy. I wszystkie są w takim stanie. Trzeba będzie to wszystko czyścić na sucho. O, pudełka. Widzę brązowe pudełka. Wygląda jak Louis Vuitton. Nie pakują tak tanie buty, prawda? A to jest Pierre Cardin. Pod frak. A tutaj między innymi są spodnie pod frak. Jeszcze Bally. Tak, wyczyścić je i w sumie są w dobrym stanie. Po prostu są trochę zakurzone. Ferragamo. Obcasy. Original. A to jest dobry model. Zostały tutaj sprzedane za sto trzydzieści, a te tutaj za sto cztery dolary, ale są używane. Plus przesyłka dziesięć, stawiam więc na sto. Ferragamo made in Italy. O, Gucci. A ja mówię o Louis Vuitton, ale frajer. Jestem gotów. Jaki rozmiar? Zwróćcie uwagę na podeszwę i obcas. Są absolutnie nowe i od tego jeszcze przyjemniej. Nie ta noga? No co, pasują? No masz! Gotowy do dyskoteki. Teraz zmieniamy styl na Gucci. Taka pora roku. Gdy przychodzi zima, musimy przecież zmienić buty. Gucci Original. A ceny klasycznych butów Gucci zaczynają się od około stu dolarów, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli weźmiemy pod uwagę cenę butów Gucci, używane buty sprzedają się w przedziale od stu do trzystu dolarów, a wszystko powyżej trzystu To w zasadzie nowe buty. dwieście trzydzieści, a także trzysta, a nawet trzysta pięćdziesiąt. Nowe buty trzysta pięćdziesiąt, czterysta, oto podobne modele czterysta sześćdziesiąt, sześćset, siedemset. Cena dochodzi do półtorej tysiąca dolarów. Mówię o tych, które zostały sprzedane, a wystawiają je nawet po trzy tysiące dolarów. Używane takie jak te włochate kapcie sprzedano za siedemset czterdzieści. Albo takie kapcie sprzedano za siedemset. A takie klapki były sprzedane za prawie trzysta dolarów. Niedawno w sklepie kupiłem sobie dokładnie takie same, nie było tylko żadnych napisów, po prostu czarne. Zapłaciłem jeden dolar. Za nowe, ładne buty, dobrej jakości, ale tak szczerze mówiąc, trampki za dwadzieścia dolarów są o wiele wygodniejsze. I o takie oto buty. pięćset dolarów na pudełku, ale są w dość zniszczonym stanie, a sprzedano je za dwieście dziewięć dolarów. Więc na podstawie tego myślę, że nowe buty będą kosztowały około dwieście pięćdziesiąt dolarów. O, patrz, te są jeszcze lepsze. Taki obcasik. Nowe. A jest cena? Nowe pięćset czterdzieści pięć, a ze zniżką trzysta dwadzieścia, tak? Jakieś worki, woreczki, jakieś gwarancje, a pytałeś, dlaczego nie ma woreczków. Masz, proszę. czterysta osiemdziesiąt pięć. I ta para jest zupełnie nowa. Bardzo popularny rozmiar i bardzo dobry model. Myślę, że sprzedamy je za trzysta dolarów. czterysta osiemdziesiąt pięć, znaczy ich cena trzysta. To dopiero szczęściarze z nas. Skarpetki marki Ferragamo. Jeszcze pudełka. I Adidas. Cóż, szczerze mówiąc, bardziej podoba mi się marka Adidas niż Gucci. O, wyłączyli światło. Patrz, też nowe. Johnston and Murphy też jest dobra firma. Te lofersy z frędzlami, lofersy to takie buty bez sznurowadeł, były sprzedane za siedemdziesiąt dolarów, a te nowe kosztują sto. Te używane sto dwadzieścia, sto czterdzieści pięć, ponieważ są one nowe, proponują wycenić je w sto dolarów. A co tu takie zakurzone? Lniane koszule, spodnie. O patrz, Hugo Boss. Hugo Boss kostium w ogóle kupi ktoś? Żarcik taki był. Neiman Marcus znowu. Jeszcze Hugo Boss. Ale tylko marynarka. Ale marynarka też dobrze. Kolejny Neiman Marcus. O, perforowana skóra. No pięknie. Wszystko pachnie jakimś dymem, jak gdyby w nocnym klubie wisiało. O, koszula hawajska. Tony Bagama. Jakiś napój odświeżający i na plaży. Mani. Mani jest jedną z linii Giorgio Armani. Garnitury są niedrogie, od pięćdziesięciu dolarów, mniej więcej do stu dolarów, ale istnieją pewne wyjątki. Taki oto garnitur kosztował trzysta piętnaście. Wywieźliśmy jeszcze jeden wieszak, a tutaj ma być coś dobrego, jestem pewny. Patrz, ile zapałek. Cartier, o!
A tyle radości, bo Cartier to w ogóle osobny temat. Spójrzcie, bransoletki sprzedano po siedem tysięcy, zegarki siedem tysięcy pięćset i cokolwiek, co znajdziemy w tym pudełku, może być bardzo drogie. Kolczyki jedenaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt, zegarek osiemnaście, dziewiętnaście tysięcy, bransoletka dwadzieścia dwa tysiące pięćset, dwadzieścia osiem tysięcy pięćset, trzydzieści pięć koszt kolczyki, bransoletka czterdzieści, sześćdziesiąt, a tu sprzedawali bransoletkę za dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, ale otrzymali ofertę i sprzedali taniej. Dlatego właśnie jesteśmy podekscytowani na widok tych pudełek Cartier. Ciekawe, czy pusta. Nie, nie jest pusta. I w tej chwili ktoś wszedł do korytarzu i musieliśmy szybko schować te pudełka Cartier. No tak, na wszelki wypadek. Wszystko pachnie jakimś dymem, a tu pachnie inaczej. Zaczęliśmy otwierać, wszedł sąsiad i nas wystraszył. Odłożyliśmy więc na chwilkę. Ta jest pusta. W rzeczywistości był złoty zegarek, ale ty go schowałeś. No szkoda, że jest pusta. A tu musiał być długopis. Tak, też pusta. One też kosztują pieniędzy. Wkłady do długopisa. Wszystko to pójdzie na sprzedaż. Długopisy Cartier też nie są tanie. czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, dziewięćset, tysiąc czterysta nawet. Na aukcji dwadzieścia jedna oferta trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów. A tutaj sprzedawano ją za siedem tysięcy pięćset, ale otrzymali jakąś mniejszą ofertę. A te właśnie puste pudełeczka po pięćdziesiąt dolarów. A to są specjalne woreczki. My mieliśmy w nich wkłady do długopisa. Takie pudełeczko od zegarka siedemdziesiąt siedem dolarów. Futerał na pióro pięćdziesiąt, a ten został sprzedany za dwadzieścia sześć dolarów. W sumie myślę, że dolarów sto pięćdziesiąt nazbieramy. Patrz, jaki stoper. Minerva. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, a nawet sto dolarów. Proponuję wycenić go w pięćdziesiąt dolarów. Paszport. Napisane Kanada. A tu jest młody. To dopiero sześćdziesiąty trzeci rok. Złoty znaczek. I jeszcze jeden. To przecież nowy znaczek. Tiffany, a w środku Tiffany Montblanc. Widzisz? Montblanc są dobre. Na aukcjach sprzedawano je po sto dolarów, sto trzydzieści, sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. Inne modele były sprzedawane za dwa tysiące, dwa tysiące czterysta, trzy tysiące pięćset, pięć tysięcy dolarów i czterdzieści trzy oferty dziewięć tysięcy dziewięćset dolarów, a nawet jedenaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt. Więc wystawimy te długopisy za drogo i zobaczymy, jak pójdzie. Proponuję więc na dany moment wycenić je w sto dolarów. Długopisy Montblanc i jeszcze Montblanc.
Wszystko kanadyjskie. Patrz, co jest. To są rękawiczki do monet. A wiesz, dlaczego one tutaj są? Bo tutaj są monety. Tutaj i Kanada, i Stany, i wszystkie różne. Patrz, Kanada. Kanada, dwadzieścia pięć centów. Trafiało się już nam dzisiaj. Znowu Montblanc. A, jakieś zwykłe długopisy. Nic ciekawego. Kanada, paszport kanadyjski. Nie wybierasz się do Kanady? Będziesz dwudziestego piątego roku urodzenia. Tak się składa, że właściciel jest Kanadyjczykiem urodzonym w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Dość zamożny człowiek. Widzieliśmy zdjęcia, gdzie on na jachcie w wesołym towarzystwie. I swoje nowe ubranie, w tym buty Gucci, za pięćset dolarów kupował już po osiemdziesiątce. To dopiero emerytura. Ale coś z tego nawet nigdy nie włożył. Nie wiem, może czekał na odpowiednią okazję. Coś tu jest. Znaczki? Nie wiadomo. O, ciekawe pudełeczko. Znowu Tiffany. Klipsy. Las Vegas. Klipsy do banknotów. To już widzieliśmy, tak? Nie, patrz, to inne. Monety i więcej monet. Dolar i dolar. Po dwadzieścia pięć centów i banknoty. Podoba mi się, jak zapakowane. Jeszcze nawet jakiś banknot między nimi. Jeden stary dolar. pięćdziesiątego siódmego roku. Afryka. Diplomat. Takie nie bardzo. A oto pudełko z woreczkami. Zobacz. Patrz, ile zapałek. Znowu długopisy. Pisał i palił, nie? Dwa wiadra zapałek. Lucky Strike. Remy Martin. Znaczy też i pił. Wszystko zapakowane ładnie w woreczki. Taka stara szkoła. Woreczki w woreczkach, w pudełeczkach. Nie tak, żeby po prostu narzucane. Tu coś z gospodarstwa domowego. Nic ciekawego. O, patrz, jakie ładne. Wylane w żywicy epoksydowej. Stare, ale oryginalnie. O, to taka stara para butów w stylu vintage. Ale nie oznacza to, że jest tania. Tu na przykład vintage kosztuje dwieście trzydzieści dolarów, tutaj sprzedano za trzysta, a tutaj para butów w dwa tysiące siódmym roku została sprzedana za sześćset czterdzieści pięć dolarów. Taka sto sześćdziesiąt, a ta para butów asocjuje się z cyrkiem wędrownym. Cyrk już pojechał sobie i w polu została taka para butów, dziewięćdziesiąt pięć dolarów. A ta para butów, myślę, może być sprzedana za sto pięćdziesiąt dolarów. Gucci.
Tak jest, Gucci. Trochę powycierane, trochę zakurzone, ale jeśli ich cena trzysta pięćdziesiąt dolarów, to na pewno znajdzie się ktoś, kto zapłaci za nie co najmniej pięćdziesiąt. Zapałki, jeszcze zapałki. Aladdin Casino, hotel, magnesy. Może on sprzedawał magnesy. Albo był częstym klientem. Co to jest zapieczętowane? Otwieram. Prezent, a on go taki nie otworzył. Pewnie wiedział, co jest w środku, dlatego i nie otworzył. Gdybyśmy my wiedzieli, co jest w środku, też byśmy go nie otworzyli. Made in Spain. To może być coś ciekawego. To jest złoto. czternaście karatów. No wiesz, jakieś siedem gram. Ile to pieniędzy? To są monety. dwadzieścia pięć centów. Myślę srebro, ale może być i białe złoto. Torba Bally. No i tak jest, słuchaj. A tu parasolka. I takie podobne torby były sprzedane za sto dziewięć dolarów. Nowa siedemset dziewięćdziesiąt pięć dolarów, dostał ofertę i sprzedał taniej. Ta nowa trzysta czterdzieści pięć, a tu używana dwieście. sto dwa, sto dziesięć, wycenimy ją w sto dolarów. Co za piłka? Patrz, podpisana. Zobaczymy. Popielniczka. Wow, krawat. Kolejny krawat. Kolejna torba, ale jest nowa, widzisz? Z etykietką. Bellagio. Cezar. To wszystko kasyna z Las Vegas. Pewnie pieniędzy miał pod dostatkiem, postanowił przegrać troszeczkę. Karty. Są to najbardziej poszukiwani przestępcy. Zapalniczka, już taka była. Made in Japan. Była taka, tylko złota. Claudio Racci. Coś tam jest. Monety, patrz. Eisenhower, srebrna. Jest to dolar kanadyjski, też srebrny. Co jest tutaj? Też srebro, pięćdziesiąty siódmy rocznik. Dolary kanadyjskie nie są tak popularne jak amerykańskie. Może piętnaście dwadzieścia dolarów, zwłaszcza roczniki pięćdziesiąt siedem. Jeśli trafi się czterdziesty ósmy rok, wtedy jak najbardziej. tysiąc czterysta, tysiąc sto. Dolar kanadyjski. Pierścień. O, patrz. Od Rolexów. Ale szkoda, że nie złota. Dokładnie taka sama bransoletka, ale złota została sprzedana za siedem tysięcy dolarów. Gdyby to było złoto, o! Od razu byłoby trzeba nad tym bardzo uważać, bo każdy rys. A co jest tu?
Pajęczyna. Gucci. I taki zabytkowy model został sprzedany za sto czterdzieści pięć dolarów. O, w takim oto stanie. Również dość mocno wytarte, z takim noskiem i był kupiony za sto czterdzieści pięć dolarów. Myślę, że można będzie sprzedać za osiemdziesiąt. siedemdziesiąt dolarów, nie? Co jest w tej szkatułce? No i szkatułka nie spełniła oczekiwań. Gucci. Tak, od torby. No i dobrze. Patrz, a tu karty kolekcjonerskie. Myślałem, że to zdjęcia, a to są kartki. Miami Dolphins. Mistrzowie Super Bowl siedem. Do tego garnitury Hugo Boss, inne rzeczy, plus monety, plus drobiazgi, co najmniej jeszcze pięćset dolarów. Wciskaj lubię to, subskrybuj i wysyłaj znajomym. Bardzo dziękuję wszystkim, życzę wszystkim zdrowia i uważajcie na siebie. Do widzenia.